Inicjatorzy referendum w Ornecie w zarzutach postawionych burmistrzowi postawili problem łączenia szkoły podstawowej z gimnazjum wbrew obowiązującym przepisom. Na ten temat oraz na temat stanu oświaty rozmawiamy z panią Hanną Glińską-Szmatowicz, nauczycielem historii, byłym dyrektorem Szkoły Podstawowej nr 4 oraz byłym inspektorem Komórki Urzędu Kultury i Oświaty.
Zgadza się, ponad 2 <clears throat> lata współpracy z burmistrzem Ornety i 2 lata pracy nad reorganizacją oświaty. Żeby taką reorganizację przeprowadzić, to no, są potrzebne podstawy, tak? I był to okres poszukiwań również dokumentu, na który powołuje się burmistrz. I taki dokument, ja takiego dokumentu osobiście nie znalazłam. Gmina powinna posiadać taki dokument, który się nazywa Programem Rozwoju Placówek Oświatowych, ewentualnie Strategią Rozwoju Placówek. I jest to główny dokument, który wskazuje o rozwoju i w jakim kierunku ten rozwój polityki oświatowej ma przebiegać. Taki dokument również stanowi podstawę dla innych dokumentów, które piszą, opracowują dyrektorzy placówek oświatowych. I taki dokument wskazuje na bardzo ważne elementy. Między innymi pokazuje, że samorząd chce, ma chęć opracowania, uporządkowania spraw oświaty, ale również informuje mieszkańców o priorytetach oświatowych w gminie. Ten dokument ma również jeszcze bardzo ważną taką cechę, a mianowicie stanowi ochronę przed chaosem decyzyjnym, przed działaniem na oślep. I w moim przekonaniu taka najważniejszy element tego dokumentu to jest to, że chroni przed grupą związaną z władzą, przed manipulowaniem w oświatę, tak? Przed manipulowaniem i działaniem skierowanym na własny interes, a nie na interes gminy. Gmina Orneta jest organem prowadzącym dla dwóch przedszkoli, czterech szkół podstawowych, w tym dwóch szkół wiejskich, jednego gimnazjum. I tutaj zaznaczę, że gimnazjum numer 1 jest wyłączone, nie jest prowadzone przez samorząd gminny. A mianowicie na podstawie porozumienia, które zostało zawarte w 1999 roku, gimnazjum numer 1 prowadzi starostwo i gimnazjum wchodzi w skład zespołu szkół ogólnokształcących i subwencja oświatowa jest przekazywana w całości dla starostwa powiatowego.
W momencie, kiedy władzę objął burmistrz Ornety w 2010-2011 roku, polecił on dla naszej komórki, polecił zrobienie reorganizacji, przygotowanie wariantów reorganizacji oświaty w Ornecie. I takie warianty zostały przygotowane. Było to 5 takich kluczowych wariantów reorganizacji i może je przedstawię. To był pierwszy wariant, połączenie szkoły podstawowej numer 4 i numer 1 na bazie budynku szkoły numer 1. Drugi wariant to był połączenie szkoły podstawowej numer 4 i gimnazjum numer 2 na bazie budynku przy ulicy Warmińskiej. Trzeci wariant to było połączenie gimnazjum z gimnazjum na bazie budynku przy ulicy Warmińskiej. Czwarty i piąty wariant dotyczył szkół wiejskich, a mianowicie czwarty to było szkoły wiejskie jako szkoły niepubliczne i piąty wariant to szkoła podstawowa w Mingajnach jako szkoła filialna szkoły podstawowej numer 1. I po opracowaniu tych wariantów i przedstawieniu właściwie od samego początku wykluczono z tych wariantów, wyeliminowano jak gdyby do dalszej analizy wariant czwarty i piąty, czyli szkoły wiejskie, ponieważ władze doszły do wniosku, że skoro na wsiach nie ma ośrodków kultury, centrów kultury, to szkoła pełni również taką bardzo ważną funkcję kulturalną, w związku z tym szkoły wiejskie muszą funkcjonować w tym środowisku. Wariant numer 3, czyli połączenie gimnazjum numer 1 i gimnazjum numer 2, również został w całości wyłączony, właściwie nie było większych analiz nad tym wariantem. I do dalszej pracy został skierowany wariant numer 2, czyli połączenie w zespół szkoły podstawowej numer 4 i gimnazjum numer 2 przy ulicy Warmińskiej.
Proszę o doprecyzowanie, na czym polegał wariant wybrany przez burmistrza dotyczący połączenia szkoły podstawowej nr 4 z gimnazjum nr 2.
Ten wariant w pierwszym roku, czyli jesienią 2011 roku, w momencie kiedy burmistrz polecił nam opracowanie takiego wariantu, polegał na tym, że szkoła podstawowa numer 4 miała opuścić budynek przy ulicy Kopernika i wejść w skład zespołu dwóch szkół. Zespół miał być szkolno-gimnazjalny i na bazie czwórki i na bazie gimnazjum numer 2 w budynku przy ulicy Warmińskiej. I w pierwszym roku ten projekt, burmistrz poddał go konsultacjom rodziców. Odbyło się szereg spotkań z rodzicami, z radami pedagogicznymi i w konsekwencji ten wariant zakończył się negatywną oceną warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty w Olsztynie.
Ten wariant również negatywnie decyzję warmińsko-mazurskiego kuratora podtrzymał wojewoda. W związku z tym te działania zostały zakończone wiosną 2012 roku, ale w następnym roku szkolnym, czyli we wrześniu, w październiku 2012 burmistrz ponownie polecił reorganizację i powrót do tego projektu, tylko pod inną nazwą. Nie był to już zespół, tylko dwie samodzielne szkoły, które miały funkcjonować w budynku przy ulicy Warmińskiej. Natomiast chcę powiedzieć, że działania burmistrza troszeczkę się zmieniły, a mianowicie już nie było konsultacji z rodzicami. Nauczony doświadczeniem z poprzedniego roku, po prostu wyeliminował rodziców z tych rozmów. Zamiast rad pedagogicznych powołał zespoły nauczycieli, którzy uczestniczyli w tych spotkaniach, no a głównym koordynatorem, główną osobą do przeprowadzenia tej reorganizacji okazała się pani przewodnicząca Komisji Oświaty, która również była dyrektorem zespołu szkół zawodowych. Powiem, że bez znaczenia na pewno okazał się fakt, że w tym projekcie, w tym pomyśle powołania dwóch samodzielnych szkół, ogromne było zaangażowanie radnych nauczycieli zespołu szkół ogólnokształcących i zespołu szkół zawodowych. Zaangażowanie radnych nauczycieli zespołu szkół zawodowych i zespołu szkół ogólnokształcących było wyjątkowo aktywne i z pewnością nie wynikało z troski o nauczycieli, uczniów czy rodziców gimnazjum numer 2, czy też drugiej szkoły. Nie bez znaczenia jest, że przewodniczący Rady Miejskiej jest nauczycielem zespołu szkół ogólnokształcących, w które wchodzi gimnazjum numer 1. Również nie bez znaczenia jest, że przewodnicząca Komisji Oświaty, jej mąż również jest nauczycielem tej szkoły. Żona burmistrza oraz żona wiceburmistrza są nauczycielami zespołu szkół ogólnokształcących. I w tym momencie należy się zastanowić, czy reprezentowany był interes gminy, czy też interes osób, na którym zależało na tym, żeby właśnie gimnazjum numer 1 było tak dowartościowane. Na tym etapie niezrozumiałe okazało się ograniczenie oddziałów gimnazjum numer 2 I możliwość przekazania uczniów do gimnazjum numer 1, tym bardziej, że jak powiedziałam, organem prowadzącym dla gimnazjum numer 2 jest samorząd gminny, natomiast dla gimnazjum numer 1 starostwo powiatowe. Subwencja oświatowa, którą dostajemy od państwa, idzie za uczniem. Więc skoro przekazujemy uczniów z naszej szkoły do szkoły powiatowej, pieniądze również musimy przekazać nie tylko na ucznia, ale również na utrzymanie budynku. Ja powiem tak, nie mówiliśmy o tym i ja osobiście mówiłam również i rozmawialiśmy, że dla takich decyzji właściwie nie było uzasadnienia ani ekonomicznego, ani społecznego, ani dydaktycznego. Zastanawiające było to, że po wydaniu negatywnej oceny przez warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty burmistrz kontynuuje działania mające na celu przeniesienie szkoły numer 4 do budynku gimnazjum numer 2. Oczywiście, jak mówiłam, nie ma to już nazwy zespołu, ale dwie samodzielne szkoły, które mają funkcjonować w tym budynku. Burmistrz w tym czasie ponosi koszty, które są związane z przystosowaniem budynku. Jest to opracowanie kosztorysu około 10 tysięcy złotych oraz zakup materiałów na dostosowanie tego budynku, ścianki działowe, szatnia i w dalszym ciągu występuje się o niezbędne pozwolenia. W tym samym czasie pamiętajmy, że wydaje się zalecenia ograniczające liczbę uczniów, a co za tym idzie liczbę oddziałów, a celem takich działań jest po prostu zmieszczenie tych dwóch szkół w jednym budynku. Trudno mówić o sukces szkole, w której wszelkimi możliwymi sposobami odbiera się możliwości osiągania sukcesu, a jednocześnie tego sukcesu się żąda. Ja chcę powiedzieć, że o wysokim poziomie nauczania decydują nie tylko wyniki uczniów. Może zadamy sobie pytanie, jaką motywację ma dyrektor do pracy, jaką motywację mają nauczyciele do pracy, skoro ich kilkuletnie wysiłki, by szkoła stała się miejscem przyjaznym, bezpiecznym, miejscem, gdzie się osiąga wysokie wyniki nauczania, gdzie się osiąga wysoki poziom nauczania, te wszystkie działania zostają zniweczone, te działania nie są dostrzegane, a wręcz robi się wszystko, żeby utrudnić efektywne działanie szkole.
Burmistrz swoje działania motywuje ekonomią i oszczędnościami. Jakie, Pani zdaniem, miały wynikać z tych działań oszczędności i jak ta reforma oświaty wygląda na tle innych placówek?
Ja powiem tak, że po nieudanej próbie połączenia szkół w zespół, moim zdaniem należało w ogóle od tego pomysłu odejść i przeanalizować sytuację jeszcze raz i wybrać taki wariant, który rzeczywiście dla orneckiej oświaty byłby najlepszy. Nie ma wariantu bez konsultacji ze społeczeństwem i przy drugiej próbie połączenia to społeczeństwo zostało zupełnie pominięte. Chcę powiedzieć, że każdego roku koszty utrzymania szkół rosną. Subwencję oświatową dostajemy coraz mniejszą. I chciałabym powiedzieć, że mamy 4 szkoły podstawowe, 2 są szkołami wiejskimi. Do tych szkół dopłacamy bardzo dużo środków, ale tak jak tutaj powiedział burmistrz, te szkoły pełnią również funkcję taką kulturalną w środowisku. Nie chodzi nam o likwidację szkół, absolutnie. I tutaj chciałabym powiedzieć, że nigdy nie chodziło nam o likwidację, ale proponujemy inne rozwiązania. Proponujemy rozwiązania, które zachowają szkoły, ale jednocześnie inne formy organizacyjne sprawią, że te szkoły będą tańsze w utrzymaniu, a pozostanie tożsamość tych szkół, pozostaną nauczyciele, którzy w środowisku bardzo dużo robią i są wyjątkowo aktywni. Z mojego doświadczenia jako byłego dyrektora szkoły, jako inspektora, który zarządzał tą oświatą, kierował tą oświatą, wynika, że koncentrowanie się jedynie na kosztach jest bardzo dużym błędem i takie pojęcie, podejście w ogóle do oświaty nie powinno nazywać się ekonomicznym, a podejściem pozbawionym sensu. Zła atmosfera w orneckiej oświacie ma bezpośrednie przełożenie na wyniki nauczania. Ja może powiem, pomimo tego, że już w marcu nie byłam inspektorem, to zainteresowałam się wynikami egzaminów zewnętrznych szkół podstawowych, egzaminem ze sprawdzianu i muszę powiedzieć, że tak niskich wyników, tak złych wyników jeszcze chyba w historii tych szkół nie było. W dziewięciopoziomowym, jest 9 poziomów osiągania wyników i nasze szkoły orneckie w tym roku szkolnym znalazły się, zakładając, że pierwszy poziom jest najniższy, a dziewiąty najwyższy, więc 4 mamy szkoły podstawowe. Jedna szkoła znalazła się na pierwszym poziomie, czyli najniższym. Jedna szkoła podstawowa znalazła się miejska na drugim poziomie od końca i dwie szkoły znalazły się na czwartym poziomie. Przypominam, mamy 9 poziomów. Jest to moim zdaniem, jeszcze raz powiem, moim zdaniem, z mojego doświadczenia wynikającym, taki wynik jest no niestety skutkiem braku polityki oświatowej. Wprowadzenie takiej złej atmosfery pracy nauczycieli, uczniów, pomijanie rodziców kluczowych dla ich dzieci działaniach Prowadzi do obniżenia efektywności, jakości nauczania. I muszę powiedzieć, do czego zmierzam i w konsekwencji się wydarzy, że wydatki w kolejnych latach będą rosły i żeby podnieść tą jakość, żeby podnieść te wyniki, będziemy musieli przeznaczyć, samorząd będzie musiał przeznaczyć o wiele większe środki niż przeznacza obecnie. Początkowe, pozorne oszczędności mogą w perspektywie, i to bardzo krótkiej perspektywie czasu, okazać się wyjątkowo kosztowne dla gminy Orneta. Ja chcę powiedzieć, że moim zdaniem, w mojej ocenie, nasza władza unika jak ognia rzeczowej dyskusji o oświacie. Ja zastanawiam się, dlaczego nasz samorząd nie rozumie, że rola samorządu jest tutaj w tej dyskusji niezwykła. Dlatego, że samorząd nie jest tylko partnerem w dyskusji, ale jest również moderatorem tej dyskusji. Ja przez kolejne lata przygotowywałam taką informację o stanie realizacji zadań oświatowych w gminie i taka informacja wynika z ustawy o systemie oświaty, która w 2009 roku wprowadziła obowiązek posiadania takiej informacji i składania Radzie Miejskiej. I mając takie zaproszenie, radni posiadając w ręku takie zaproszenie, taki dokument, takie narzędzie, nigdy nie zainteresowali się tym, żeby to narzędzie i ten raport stał się narzędziem do dyskusji o stanie oświaty i kierunkach jej rozwoju w naszej gminie. Oświata, zapytał się pan mnie, jak wygląda perspektywa, tak? I co dalej właściwie z tą oświatą, jak to ma się w stosunku do innych placówek. Ja powiem tak, że właściwie reorganizacja od samego początku szkół dotyczyła dwóch placówek, szkoły podstawowej numer 4 i gimnazjum numer 2. W momencie, kiedy burmistrz przyszedł, rzeczywiście były ogromne cięcia w oświacie, ale to były cięcia na rzeczówce, czyli na tych kosztach, które szkoły ponoszą z tytułu utrzymania i na wynagrodzeniach obsługi. Wtedy to poczyniono pierwsze kroki, gdzie obsługa no niestety musiała jak gdyby poddać się, zostały zmniejszone etaty, czy wręcz niektórzy pracownicy stracili pracę po to, żeby takie oszczędności pokazać, tak, dla burmistrza. Potem mamy reorganizację i warianty reorganizacji oświaty, gdzie skupia to się właściwie tylko na dwóch szkołach.
Muszę powiedzieć, że szkół wiejskich praktycznie te pomysły, te warianty, ta koncepcja zmiany oświaty przedstawiona przez burmistrza szkół wiejskich nie dotknęła i nie dotyczyła tych szkół. Ja chcę powiedzieć bardzo taką ważną rzecz i chyba istotną, że oświata to nie są cyferki z tabeli oszczędności. Oświata to są rodzice, to są dzieci, to jest młodzież, to są nauczyciele, to jest całe środowisko, to są wszyscy klienci, którzy w jakikolwiek sposób korzystają z działań tej oświaty. Zła polityka zarządzania prowadzi do tego, że oświatą prowadzi do chaosu i do takich nieskoordynowanych działań. Ja jestem również nauczycielem i chcę powiedzieć, że nauczyciele, o których czasami słyszymy, że tyle zarabiają, że oświata jest droga, że utrzymanie szkół jest drogie. Ja się z tym zgadzam, ale nauczyciele mają swoje ambicje, aspiracje, chcą osiągać sukcesy. Nauczyciele chcą posiadać olimpijczyków, tak? To jest marzeniem każdego nauczyciela. Natomiast zła polityka zarządzania oświatą nie motywuje tych nauczycieli. Jest to związane z dodatkiem uzupełniającym, którego każdego roku dla pewnej grupy nauczycieli wypłaca organ prowadzący, co się wiąże z tym, że tak naprawdę nie są motywowani nauczyciele ci, którzy rzeczywiście najlepiej pracują. Ja chcę powiedzieć, że nauczyciele nie chcą dostawać tych pieniędzy za nic, tak? Wynagrodzeń za nic. Nie chcą, żeby utożsamiano ich z taką zasadą, słynną zasadą, czy się siedzi, czy się leży, dodatek się należy. I nie chcą, aby ta zasada stała się priorytetem orneckiej oświaty.
Reasumując, jak pani podsumowałaby działania burmistrza na rzecz oświaty i co z tych trzyletnich działań wynika?
Nasz samorząd posiada certyfikat potwierdzający wdrożenie systemu zarządzania jakością. Z tego certyfikatu wynika, że informuje społeczeństwo, w ogóle każdego klienta, że jest instytucją przejrzystą, działającą przejrzyście, instytucją nastawioną na klienta. I teraz sobie zadamy pytanie, czy rzeczywiście wszystkie działania, które burmistrz skierował na oświatę, są działaniami przejrzystymi. Czy w ciągu 3 lat zostały zrobione takie działania, które usprawniły oświatę, które przyczyniły się do jej rozwoju, które przyniosły podniesienie wyników nauczania, działania, których atmosfera pracy nauczycieli Jest atmosferą sprzyjającą? Czy nauczyciele, dyrektorzy są motywowani do tej pracy? Czy przez te 3 lata jakiekolwiek działanie, to o którym mówiłam, zostało zrealizowane? Ja powiem, że moim zdaniem, jako byłego nauczyciela, dyrektora, pracownika Urzędu Miejskiego, który się zajmował oświatą, te działania nie zostały zrealizowane. One się zaczęły i zakończyły. I właściwie 3 lata i stoimy w tym samym miejscu. Ja chcę powiedzieć, że burmistrz Ornety cały czas, właściwie bardzo często w swoich wystąpieniach mówi, jakie to nie czyni kroki, gdzie nie podąża i tak dalej. Ale ja chcę powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, że nie wystarczy zrobić krok do przodu, ale trzeba ten krok wykonać w odpowiednim kierunku <clears throat> i to takim kierunku, żeby społeczeństwo czuło się współodpowiedzialne, tak? Żeby społeczeństwo czuło, że uczestniczy w tych krokach i te kroki przede wszystkim akceptuje.